Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i zachęcam do subskrypcji. Dzięki temu jesteście na bieżąco z każdym filmem i nic Was nie ominie. A my dzisiaj troszeczkę cofniemy się do tyłu, do czasów, kiedy jeszcze eksperymentowałam nieco z moimi włosami, ponieważ dzisiaj pokażę Wam taką moją włosową historię i pokażę Wam zdjęcia z różnych okresów mojego życia, kiedy to kolor moich włosów się zmieniał i opowiem Wam jak, kiedy, dlaczego, po co. Także zapraszam Was oczywiście do oglądania dalej. I chyba Wam tego jeszcze nie mówiłam, ale na samym początku mojego życia, dziwnie to brzmi, może nie, ale w podstawówce moi rodzice prowadzili dość prężnie firmę. Firma zajmowała się poniekąd modą i ja wraz z moją siostrą i moje najbliższe koleżanki, rodzina, znajomi, generalnie tak różne osoby uczestniczyły wraz z nami, wraz ze mną w przeróżnych pokazach mody, sesjach zdjęciowych, do magazynów, do tego, co będzie w danej kolekcji i tak dalej. No na pewno wiecie, o co chodzi. I w tamtym okresie w podstawówce, myślę, że miałam wtedy około 7-8 lat, mama już wtedy pofarbowała mi włosy po raz pierwszy, mianowicie zrobiła mi kilka pasemek na włosach, żeby troszeczkę moją buzię rozświetlić, żeby nie wyglądała tak ponuro i tak dalej. Czy to była dobra decyzja? Nie wiem. Czy to było potrzebne? Nie wiem. Ale czy to coś zmieniło w moim życiu? Absolutnie nie. Ale już wtedy właśnie miałam swoje pierwsze pasemka. I powiem Wam szczerze, że robiłam je dość długo, aż byłam w okresie gimnazjum i wtedy stwierdziłam, że nie chcę robić tych pasemek, chcę mieć swoje naturalne włosy, nie chcę ich farbować i tak dalej. Wtedy to już była moja w 100% decyzja i przestałam te pasemka robić i długo nosiłam swoje w 100% naturalne włosy, nic kompletnie z nimi nie robiąc. I myślę, że nie była to najlepsza decyzja, ponieważ nie czułam się w tamtych włosach jakoś rewelacyjnie. Myślę, że też duże znaczenie miało to, że był to okres jednak dojrzewania. 12, 13, 14 lat. Człowiek jeszcze nie wyglądał jakoś specjalnie. Ja jeszcze żyłam <laughs> w takich czasach, kiedy to w gimnazjum dziewczyny się nie malowały. Żadna moja koleżanka nie używała żadnych kosmetyków do makijażu. Ja również się bardzo długo nie malowałam, więc nie prezentowałam się jakoś cudownie, ale też to był okres w moim życiu, kiedy ja totalnie nie przejmowałam się moim wyglądem, gdzie ja totalnie nie dbałam o to, jak ja wyglądam. I mając 12 lat, prawie 13, wyglądałam tak, jak widzicie na zdjęciu. Tutaj jeszcze miałam jakieś pasemka, bo czekałam, aż one mi zejdą, ale jak widzicie, praktycznie cała głowa jest naturalna, jedynie tam te 3-4 pasemka widać. No i kompletnie się nie malowałam, nie dbałam o to, jak wyglądam.
No to był taki czas frywolny, kiedy osiedziałam sobie w parku i robiłyśmy sobie sesje z dziewczynami, aparatami takimi, no i korzystałyśmy z tego czasu wolnego, więc tak to było. I mniej więcej, kiedy już byłam w liceum, stwierdziłam, że stęskniłam się za moimi jasnymi włosami, kiedy stwierdziłam, że jednak źle się czuję w tych ciemnych włosach i powiem Wam szczerze, trochę na tym jakby spędziłam czasu myśląc, bo bałam się o to, że będę musiała je do końca życia farbować. Ja nie lubię takich rzeczy, które, wiecie, muszę, w których mam świadomość, że są do końca życia, że coś muszę robić, na przykład, nie wiem, rzęsy non stop przedłużać, paznokcie non stop robić, włosy non stop farbować. Nie lubię takiego czegoś, bo to sprawia, że nie czuję się taka wolna i nie czuję się w 100% sobą. Nie wiem, może to dziwne, ale tak mam. I wtedy miałam właśnie takie myśli, ale stwierdziłam, no trudno, nie czuję się w moich naturalnych włosach, słabo wyglądam, a liceum już był to taki czas, kiedy używałam cienia tutaj na dolną linię rzęs. Nic więcej, bo również w tamtych czasach chyba jedna moja koleżanka z klasy się malowała. Oczywiście nie wiem jak reszta, ale moje znajome nie i ja też się nie malowałam. No ale jak sobie zrobiłam te pasemka, to już było całkiem nieźle. Jak możecie zobaczyć na zdjęciach, były to właściwie już nie pasemka, można powiedzieć, że farbowałam włosy, ale zawsze robiłam to, że farbowałam tylko te włosy, które znajdują się od góry. Jak się przyjrzycie na tych zdjęciach, widać, że na dole jest cały czas mój kolor i zawsze tak robiłam. Nie wiem dlaczego tak sobie wymyśliłam. No i oczywiście te włosy mi jaśniały wraz z każdym wyjazdem na wakacje, no i cały czas je farbowałam, aż do momentu, kiedy znowu zatęskniłam za moimi ciemnymi włosami i powiem Wam szczerze, że często sobie właśnie te moje włosy przekładałam na górę, żeby zobaczyć, czy ja może już teraz będę wyglądała lepiej w tych moich naturalnych, takie różne miałam myśli. No i jak to zrobiłam? Był to moment, kiedy wyjeżdżałam do mojej siostry do Szwecji, kiedy jeszcze tam mieszkała. I wiecie, tam miałam takie poczucie, że nieważne jak wyglądam, przecież nikogo tu nie znam, mogę zrobić co chcę. I tam zaczęłam używać szamponetek do włosów. I tym sposobem włosy, które mi wyszły, widzicie właśnie na zdjęciu, był to kolor średni brąz i często z tymi szamponetkami się bawiłam. Aż nadszedł czas w moim życiu, kiedy zbliżały się moje 18. urodziny i kiedy miałam 18 lat, stwierdziłam, że to jest ten ostatni czas, kiedy ja mam jasne włosy, bo jeszcze tam je farbowałam, był taki okres. I od kiedy skończyłam 18 lat, to ani razu ich nie farbowałam po całości na blond. Także stwierdziłam, że 18 urodziny to jest mój ostatni dzień, kiedy ja mam te jasne włosy i zaraz po 18 przeszłam do mojego koloru włosów. A jak to zrobiłam, muszę Wam przyznać, że nie było to proste. Jak możecie zobaczyć na zdjęciach, Ten kolor momentami jaśniał, momentami był bardzo ciemny. Miałam chwilami nawet czarne włosy, bo byłam raz, pamiętam, u fryzjera, który pofarbował mi na mój naturalny kolor włosów, a później używałam szamponetek. I przyznam Wam szczerze, że przygoda z szamponetkami była całkiem fajna, bo raz mi wychodziły bardzo ciemne włosy, raz były to czarne, jak zresztą możecie zobaczyć na zdjęciach, lub bardzo ciemny brąz. I powiem Wam szczerze, że nie czułam się w tych włosach źle, wręcz bardzo dobrze, bo one ciągle wyglądały jakoś inaczej, tylko że jakoś znowu przyszły do mnie te myśli, że o Jezu, ja muszę te szamponetki używać, kiedy ja je przestanę używać. No i nadszedł taki moment, to też wszystko było w liceum, kiedy stwierdziłam, że nie będę już używała tych szamponetek. I powiem Wam szczerze, że to była dobra decyzja, ponieważ jednak te rozjaśnianie włosów rozjaśniaczem przez ileś lat sprawiało, że ta farba ciemna nie mogła się utrzymać. Ona zawsze schodziła i ten blond gdzieś tam się pod spodem wyżerał, można powiedzieć. I jak możecie zobaczyć na zdjęciu, sprawiało to, że miałam ciemne włosy, a grzywkę miałam troszeczkę jasną. I powiem Wam szczerze, że bardzo mi się to podobało i przestałam cokolwiek myśleć, jeśli chodzi o moje włosy. Przestałam planować jakieś zmiany. Aż do momentu, kiedy, jak możecie zobaczyć, miałam w 100% moje naturalne włosy i uważam, że właśnie wtedy, właśnie teraz i właśnie wtedy wyglądają najlepiej. W końcu zaczęły być takie, jakie były zawsze, czyli jestem taką naturalną szatynką, ciemną blondynką, ale jednak myślę, że trochę w kierunku brązu, bo jakbym była w kierunku bardziej jasnego blondu, to bym miała takie mysie włosy, a myślę, że one wyglądają dość dobrze, naturalnie i to był ten moment, kiedy właśnie już byłam tam w którejś liceum, na studiach i po studiach i przestałam z nimi cokolwiek robić. I nadszedł ten moment, kiedy wychodziłam za mąż i stwierdziłam, że ładnie będzie, jak na zdjęciach będę miała kilka refleksów i tym sposobem raz w roku idę sobie zrobić kilka refleksów. I jak możecie zobaczyć, w tym momencie mam swoje naturalne włosy. Jedyne co to są te refleksy, które gdzieś tam może pojedynczo tutaj się przewijają. W kiepskim momencie nagrywam ten film, no bo teraz jakby nie mam możliwości do fryzjera, ale mam je niepodcięte i też dawno nie robiłam tych refleksów, bo to było tak naprawdę w zeszłym roku. Myślę, że też dużo na moich włosach zmienia słońce. Jak cofniecie się do moich filmów, chociażby ze stycznia, grudnia, stycznia, na pewno był taki moment, kiedy miałam te włosy bardzo ciemne i od tamtego czasu jak nie farbowałam, tak jak mówiłam, robiłam to jakoś przed wakacjami, przed wyjazdem na kos robiłam ostatni raz refleksy i myślę, że dużo, bardzo dużo w moich włosach zmienia słońce, zmienia Po prostu pora roku, bo one bardzo łatwo, może przez to kiedyś rozjaśnianie, rozjaśniają się samoistnie na słońcu. Zimą mam zawsze włosy ciemne, latem mam jaśniejsze, kilka tych refleksów mam, ale to jest tak naprawdę wszystko, co robię. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa, bo wiem, że kiedyś, kiedyś, kiedyś nadejdzie ten moment, kiedy człowiek będzie musiał trochę włosy pofarbować, żeby nie być na przykład siwym. I wtedy faktycznie będę to robiła, a na razie mogę się cieszyć moimi naturalnymi włosami, które, jak mówiłam, zimą wyglądają trochę gorzej, latem trochę lepiej, ale zrobię sobie raz w roku te jakieś refleksy i jestem z moich włosów naprawdę zadowolona, że nic z nim nie muszę robić i płacić za to farbowanie i myśleć o tym, że co 3 tygodnie czy 4 muszę iść się farbować, bo te odrosty mnie bardzo denerwowały, tym bardziej, że to był blond i na ciemnych włosach blond refleksach odrosty wydawały się być tak, jakby były czarne, także to wyglądało słabo i to mnie bardzo denerwowało. Wiem, że teraz są różne metody farbowania, można zrobić sombre, można zrobić coś tam. Teraz te odrosty są trochę w modzie, bo można zrobić takie cieniowane włosy, ale ja na razie nie chcę farbować, jestem zadowolona właśnie z tych włosów, jakie teraz mam. Także to była moja włosowa historia. Pewnie nie wiedzieliście, że miałam kiedyś czarne włosy, ciemnobrązowe i także byłam jasną blondynką. No ale tak było. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Możecie mi dać znać, jakie Wy kolory mieliście na swoich włosach i czy trochę z nimi majsterkowaliście, czy zostawiliście je takie, jakie są. A my widzimy się oczywiście już jutro w kolejnym filmie, więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!